Siemanko widzowie.
Siemanko, kolanko.
Dzisiaj jest część halloweenowa. Ej, Misia, patrz, co jest tu w gazecie. Straszny człowiek uciekł z Azkabanu, przebrany przez potwora. Zielony strój wygląda trochę jak glut. Proszę się chronić, bo on nienawidzi Halloween. No i już się zaczynają nowe kłopoty. Misia, boję się, a ty?
Ja też, ale mam nadzieję, że Normalzów też nie będzie atakować.
Oby nie. Ale musimy teraz iść na górę i poduczyć różnych zaklęć, na pewno. To jest bardzo ważne. Lecimy. Ja biorę mój ten. Tutaj. Dobra, Misia. Ty bądź moją makietką i ja na ciebie rzucę zaklęcie, okej?
Okej.
Na drzwi. Nie może. Dobra, spróbuję na ciebie. Miej różdżkę w ręku. Jak ja rzucę na ciebie zaklęcie Alohomora, wypada ci różdżka. Dobra? 3, 2, 1, start. Alohomora! Jest! Udało się. Teraz dam osłona na siebie i ty będziesz próbowała rzucić na mnie bombarda, ale się nie uda. Spróbujemy, dobra? Weź różdżkę.
Okej.
Osłona!
Bombarda!
O, jestem taki jakby w gigakuli. Haha. Teraz ty spróbuj.
Teraz.
Zrób Alohomora.
Dobra. Alohomora!
Działa!
Jeszcze raz, teraz zrobimy tę osłonę. Osłona!
Bombarda, bombarda, bombarda! Nie działa! Jesteśmy przygotowane. No dobra. To teraz musimy tylko czekać. Chodźmy na dół. Chodźmy, a może pójdźmy spać. Ja idę spać, jestem bardzo zmęczona.
No, ja też lepiej pójdę.
Dobranoc.
Dobranoc.
Psst. Uuu, idź za pająkami. Uuu, pająki pokażą miejsce. Uuu, gdzie?
Straszny potwór mieszka. O matko! To był jakiś zły koszmar. A może ktoś chciał nam podpowiedzieć? Szybko. Misia!
Co? Co?
Chodź! Miałam proroczy sen, że pająki prowadzą ślad do tego domu. Powędrujemy tam w nocy. Na razie chodźmy na wielką salę zjeść śniadanie.
Okej. Mniam! Hot dogi!
Wow! Ale pycha!
A może jeszcze taką?
Miam.
Nie, jeszcze to. O.
Miam szejki.
Jest nawet więcej, więcej, więcej!
Dobra, ja się już najadłam. Nie, może jeszcze zjem.
Nie. Jeszcze hot dog. Ale tego jest dużo.
Masakra, tego jest mega dużo.
Mam. Dobry.
Chodźmy, dobra, chodźmy do biblioteki. Coś poczytać o tym z jakimś złym czarnoksiężniku, coś takiego. Dobra, ja tutaj sobie usiądę. Na razie tu nic nie ma. Sprawdzimy kolejną książkę.
A może jest tak potężny, że nic o tym nie ma w książkach.
Sprawdzamy, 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 sprawdzamy. Na razie nic nie ma.
Patrz na tą starą książkę dużą. Cała w kurzach tam.
Nie, to jest przecież z zaklęciami.
A no tak.
15 minut później. Matko, jestem taka zmęczona tym szukaniem.
Ja też.
Psz, psz. Dobra, chodź szybko, musimy iść za tymi pająkami. Chodź.
A tak mi się chce spać.
Tędy. Za mną. Patrz, pająki.
Przez okna prowadzą.
Patrz, pająki idą w tą stronę. Równiutko.
Jakby były jakimś stadem. Oj. A co jeśli to jest stado pająków?
Nie dotykaj ich, to są jadowite.
Rodzinka pająków? A. To było ryzykowne. O, no ale tu fajnie ma ten ktoś.
Ale ten ktoś to jest zły potwór. Chodzimy, chodźmy.
To jest zabudowa punkt tych.
I zamknęły się drzwi.
O nie! Czy ktoś jest za nami? Pora walczyć z tym potworem. Hacia, potworze, potworze. Hacia, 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 hacia.
Hacia, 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 masz tu potworze.
Au, au,
Masz, masz, hacia.
au.
Au.
Aha! To koniec tego odcinka, widzowie. Jeżeli się ten odcinek spodobał, zostawcie dla nas łapki w górę i sprawdźcie, czy zostawiliście subika.
Bo lajki zachęcają nas w ogóle, żeby nagrywać takie odcinki i wiemy, co nagrywać, a czego nie.
Najlepiej zostawiajcie na każdym, jeżeli w ogóle jesteście naszymi fanami, ale dobra.
No.
Jak wam się naprawdę podoba, to możecie, ten kto może napisać w komentarzach. Fajnie by było, jakby ktoś pisał. Ale dobrze, no to buziaczki, pa pa!
Nam też pisają. Ale pa pa!